Słuchajcie, wróciłam z paznokci. Będą otwierały wszystkie kalendarze. No nie cute. Przepiękne, świąteczne pazurki. Otworzymy sobie teraz kalendarz z herbatkami i wypijemy sobie go w tym moim kubeczku z jarmarku. I dzisiaj wyjątkowo zrobimy to w ciągu dnia. Także numerek 20 jest tutaj. Proszę bardzo. Co my tutaj mamy? Herbatka to green chai, a zobaczcie, jak mi pasuje do <laughs> moich nowych paznokci. Zielona herbatka green chai i miłe słowo, o jaki przeuroczy bałwanek. Miłe słowo na dziś, także już się biorę za gotowanie wody i robimy herbatkę do nowego kubeczka.
Zobaczcie, mam już na sobie ten mój nowy fartuszek do gotowania. I po raz pierwszy sobie go, wiecie, użyję do pierniczków. I tutaj, słuchajcie, już jest ciasto gotowe. Tutaj przyniosłam różne mamy z tamtego roku, różne mamy formy. W tych trzech pudełkach był taki bałwanek jeszcze, o taki renifer. Także mamy naprawdę dużo tych form. Muszę je tutaj, wiecie, wszystkie powyciągać, powykładać, będziemy patrzeć, bo ja to lubię, jak są, wiecie, różne pierniki. Także zaraz się będziemy zajmować ciastem. Tutaj już też formy przygotowałam. Także mówię, ubrana jestem, czyli mamy już tak naprawdę wszystko gotowe i będziemy za chwileczkę rolować. Jeszcze nastawimy sobie tutaj piekarnik. Mamy, no takie powiedzmy 180 góra, dół. Niech już się grzeje. O, już się włączyło.
Pierniczki skończone, tak jak widzicie, mamy cały tutaj jeden słój pierniczków i jeszcze tutaj taką miseczkę reszty, więc myślę, że te pierniczki tutaj zostaną nam po prostu na święta, tak już typowo, a tutaj te sobie zjemy tak w międzyczasie. Wyszły bardzo dobre, różne, wiecie, wzory żeśmy porobili, mniejsze, większe. Całkiem, całkiem sporo nam wyszło. No i zawsze my robimy właśnie z gotowych mieszanek doktora Oetkera. Nie za słodkie, nie za gorzkie, szybko się robią. Także polecamy. Dobra, otworzymy sobie teraz misia. O, tu mamy 20. I numerek 20 to taki cukiereczek dzisiaj. I Haribo. I Haribo to wersja ze smaczkami. Jest już wieczór, przyszedł czas na kolację i dzisiaj zrobiłam sobie taką kolację, której raczej nie robię w ciągu zimy, ponieważ pomidory nie są do końca takie jak trzeba. No ale strasznie mi się zachciało serka wiejskiego, moja ulubiona firma Włoszczowa, bardzo lubię ten serek. I właśnie do tego tutaj kanapeczki z cebulką, z pieprzem, z solą i z pomidorkiem. No, takie kanapki najbardziej lubię właśnie do tego serka. Natomiast mówię, pomidory w tym sezonie już są takie, no nie bardzo pomidorowe, ale nie ma tego złego, raz na jakiś czas sobie pozwalam i zrobiłam sobie właśnie takie pomidorki z serkiem, także życzcie mi smacznego, a jeśli wy coś jecie, to również życzę Wam smacznego. Jest już dosyć późno, nie miałam kiedy otworzyć kalendarzy, więc musimy nadrobić. O kurczę, na samym końcu jest tu. Dzisiaj w numerku 20 mamy taki żel oczyszczający z firmy 1, 2, 3. I wyczytałam, że jest tutaj, znaczy, że jest on na bazie takiej japońskiej moreli fermentowanej, także może być ciekawy. Pozytywne opinie widziałam. No, także będziemy testować, słuchajcie, numer 20.